Witajcie, jestem Vincent z portalu MMOVault.pl, a to są wiadomości, czyli najnowsze doniesienia z rynku gier MMO i pochodnych. Zapraszam. Ostatnia wiadomość dotycząca Electronic Arts, mówiąca o wprowadzeniu mikropłatności do wszystkich tytułów tego studia, okazała się prawdziwa, ale nie w takim stopniu, jak wielu sądziło. Wszystko z powodu złego sposobu przekazania informacji przez Blake'a Jorgensona. Dziś tłumaczy on się w taki sposób. Powiedziałem na konferencji, że będziemy mieć mikrotransakcje we wszystkich naszych tytułach. To nie do końca prawda. Miałem na myśli jedynie gry mobilne. Prawie wszystkie z nich trafią do grupy free to play, która to oparta jest na mikrotransakcjach. Tak więc wszystko jasne. Cała sytuacja powinna dać jednak Electronic Arts do myślenia. Studio to słynie z wydawania tysięcy płatnych DLC, które nie są zbyt dobrze dopracowane. Jeżeli do tego dojdą mikropłatności, wielu graczy odsunie się od tej firmy. Pokazali oni, że są do tego zdolni. Lord of the Rings Online otrzyma aktualizację Update 10, czyli drugą część rozszerzenia Riders of Rohan. W MMO pojawi się nowa instancja dla 6 graczy, The Bells of Dale, a także trzy instancje rajdowe Flight to the Lonely Mountain, The Fires of Smaug i Battle of Erebor. Update 10 to także szereg innych zmian, których lista jest bardzo obszerna. O wszystkich zmianach przeczytacie w linku, który zawarty jest w pełnym rozwinięciu newsa na portalu MMOVault.pl. Na Pathfinder Online z pewnością było trudno patrzeć z zachwytem. Nawet ostatnie tech demo, mimo prezentacji ciekawych rozwiązań technicznych, odrzucało graficznie. Sytuacja ta zaczyna się powoli zmieniać. Goblin Works rozpoczyna pracę nad wstępnymi renderami postaci, otoczenia i przedmiotów. Generalnie wszystkiego, co tylko będzie w zasięgu wzroku gracza. Pierwsze koncept arty i screenshoty napawają optymizmem. Zaprezentowane obrazki nie są jednak ostateczną wersją. Studio ciągle pracuje nad silnikiem graficznym. Pathfinder Online zebrał błyskawiczne fundusze, konkretnie mówiąc okrągły $1 milion na swój rozwój dzięki kampanii na Kickstarterze. MMO bazowało będzie na popularnym papierowym RPG-u Pathfinder. GPlayon, czyli firma obsługująca Waren Story, ogłosiła start Open Bety. Serwery są już otwarte dla wszystkich chętnych. Wraz z premierą Open Bety GPlayon uruchomi również szereg eventów w Waren Story. Za sam udział w Open Becie przygotowano nagrody. Wszyscy uczestnicy otrzymają przedmiot dający dodatkowe miejsce w plecaku, dokładnie mówiąc na 7 dni. Osoby, które osiągną natomiast 50. poziom doświadczenia, zyskają pety, w tym boss peta i 100 mikstur przywracających punkty zdrowia. Mikstury czekają również na graczy, o ile facebookowa strona Waren Story zyska odpowiednią ilość lajków. Szczegóły na temat wszystkich nagród, a także samej Open Bety Waren Story znajdziecie w rozwinięciu newsa na MMOVault.pl. Petroglyph startuje na Kickstarterze z Victory, czyli własnym pomysłem na MMO RTS-a. Studio wcześniej tworzyło End of Nations. Niestety bardzo negatywne opinie o grze, jakie pojawiły się po pierwszych beta testach, sprawiły, iż Trion Worlds, który wykładał kasę na End of Nation, rozwiązał umowę z Petroglyph. Tym razem twórcy serii Command and Conquer czy Panzer General postanowili samodzielnie spróbować stworzyć MMO RTS-a.
Do realizacji celu, jakim jest wydanie Victory, potrzebują 700 tysięcy dolarów. Czym jednak jest Victory? To MMORTS, który technicznie będzie bardzo zbliżony do tego, co zaprezentowano w End of Nations. Inny będzie jedynie klimat. Akcja Victory to wydarzenia II wojny światowej. Victory, mimo iż gracz będzie sterował całym oddziałem czołgów i piechoty, nie jest RTS-em. Twórcy mówią, iż bliżej temu tytułowi do World of Tanks niż do Command and Conquer. Różnica polega na wspomnianej kontroli wielu jednostek zamiast jednej. Technicznie Victory ma być bardzo zaawansowany. Na polu bitwy dużą rolę ma odgrywać ukształtowanie terenu, atak z ukrycia, flankowanie wroga. Słowem, ma być realistycznie. Jednak aby w ogóle zacząć marzyć o Victory, należy poczekać 27 dni, kiedy to okaże się, czy projekt zebrał odpowiednie fundusze. Jeżeli ktoś jest zainteresowany wsparciem tej produkcji, link do kickstarterowej strony Victory znajdzie w rozwinięciu newsa na MMOVault.pl. Neowiz Games pracuje nad nowym MMOFPS, który napędzany będzie silnikiem Unreal Engine 3. Tytuł omawianego MMO to Viper Circle. Oprócz zwiastuna, który niestety nie pokazuje ani sekundy z aktualnej rozgrywki, w sieci pojawiły się szczątkowe informacje na temat umiejscowienia akcji Viper Circle. Akcja gry rozgrywa się w 2027 roku. W grze znajdziemy trzy zwalczające się frakcje. Gracz będzie miał do wyboru ponad 30 postaci, które będzie mógł dodatkowo modyfikować, aby dostosować do własnych upodobań. Przy produkcji Viper Circle obecny był producent AVA, a zespół deweloperów złożony jest z weteranów gatunku FPP. Więcej informacji na temat Viper Circle, w tym odpowiedź na pytanie, czy MMOFPS pojawi się na zachodzie, poznamy zapewne wkrótce. W nadchodzącym darmowym shooterze Warface można dokonywać modyfikacji w uzbrojeniu także w trakcie potyczek, dzięki czemu nasza broń będzie zawsze adekwatna do sytuacji na polu walki. Najnowszy zwiastun do gry Warface od Crytek i Trion Worlds pokazuje, jak w mgnieniu oka dopasować broń, wymieniając lub dodając odpowiedni sprzęt. Zmiana celownika, wylotu lufy, szyn do montażu i innych zaawansowanych akcesoriów pozwala elitarnym jednostkom z Warface natychmiast zwiększyć celność, zasięg bądź siłę uderzenia. Serwery beta Warface są czynne aż do oficjalnej premiery gry, która nastąpi wiosną 2013 roku. Nadal można dokonywać rejestracji na stronie www.warface.com, aby wziąć udział w becie. W grze stajemy się częścią elitarnej jednostki bojowej o nazwie Warface, zgrupowanej w celu pokonania brutalnego i skorumpowanego rządu Blackwood. Warface daje graczom liczne możliwości polepszenia swoich umiejętności i osiągania wyższych poziomów, dostarczając intensywnej rozgrywki w trybie kooperacji oraz wymagającego wieloosobowego gameplayu. Regularnie dodawany nowy content nie pozwoli nam ani na chwilę wytchnienia, zmuszając niejednokrotnie do błyskawicznej zmiany strategii bojowej na polu walki. Wargaming, twórcy World of Tanks, przygotowali konkurs. W celu wzięcia udziału w konkursie musicie po prostu dołączyć do bitwy w nowych pojazdach.
Nie musicie nawet wysyłać żadnych zgłoszeń w postaci zrzutów ekranu ani powtórek. Wargaming będzie korzystało ze statystyk pobieranych prosto z europejskiego serwera i ściągnie 200 najlepszych czołgistów pod względem doświadczenia uzyskanego w pojedynczej bitwie. W konkursie będą brane pod uwagę wszystkie bitwy i wyniki od momentu wprowadzenia aktualizacji 8.4. Macie czas do 7 kwietnia do godziny 23:59, czyli dokładnie cały miesiąc. W World of Tanks pojawiło się 13 nowych pojazdów, co oznacza, że nagrodzonych zostanie 200 osób z każdej z 13 kategorii. Łączna ilość nagrodzonych to 2600 czołgistów. Ważna uwaga, w konkursie nie bierze udziału nowy radziecki czołg premium SU-100Y. Lista nagród jest dosyć mocno rozbudowana, dlatego zainteresowanych odsyłam na portal MMOVault.pl, gdzie w rozwinięciu newsa znajdziecie na ten temat bardzo szczegółowe informacje. Perfect World Entertainment ujawnił szczegóły nadchodzącego drugiego beta weekendu Neverwinter, który startuje dokładnie dzisiaj. Niestety potrwał on bardzo krótko, gdyż koniec okienka testowego nastąpi 2 dni później, czyli dokładnie w poniedziałek. W porównaniu do poprzedniego beta weekendu Neverwinter zyska dwie nowe lokacje: Ebon Downs i Mad Dragon. Zwiększony zostanie również maksymalny poziom doświadczenia. Obecnie wyniesie on aż 40 poziomów do zdobycia. W drugim beta weekendzie gracze po raz pierwszy otrzymają możliwość przetestowania nowej klasy Control Wizard. Natomiast fanów tworzenia kontentu ucieszy fakt, że po raz pierwszy publicznie pokazane zostanie słynne Foundry. Jeżeli nie wiecie, co to jest Foundry, jest to platforma, która ma w prosty i czytelny sposób odpowiadać za content Neverwinter stworzony przez fanów. Będzie to absolutny raj dla wszystkich moderów i twórców dodatkowej zawartości. Klucze do Neverwinter są jeszcze do pobrania z największych zagranicznych portali na temat gier MMO. Na naszym portalu MMOVault.pl trwa konkurs, w którym do wygrania jest pełna wersja dodatku do World of Warcraft Mists of Pandaria. Zasady konkursu są bajecznie proste. Zainteresowanych odsyłam do linku w opisie filmu. Wyniki konkursu w najbliższy weekend. To wszystko na dziś. Jeżeli materiał Wam się podobał, zachęcam do subskrybowania kanału. Nie zapomnijcie odwiedzić portalu MMOVault.pl, gdzie najszybciej dowiecie się o wszystkim, co dzieje się w świecie gier MMO. Do usłyszenia.